A ty widziałeś ten film?
Który?
Co gość kliknął przycisk i zaczęły mu się wszystkie otwierać?
Nie.
Tu, z jednej i z drugiej strony wszystkie się otworzyły. Mógł sobie paczki powyciągać. Myśmy przyszli paczki.
I to nie, ale to nie jest bunkier.
Jak nie jest?
Nie.
Jest w lokalizacji.
No, w sumie to się zgadza.
Może to jest bunkier.
Po kształcie to by nawet pasowało. <laughs>
Audycja zawiera lokowanie produktu.
Może dzień dobry. Zacznijmy. Żeby nie zapomnieć tym razem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciał już koniecznie. Idziemy do drogi.
A gdzie ty idziesz?
Do drogi.
No ja tam wcale nie chciałem iść.
Ale ja chciałem. Bo chciałem pokazać. O. <laughs> Właśnie to chciałem pokazać.
No teraz będzie cwaniakował. Wiem, co znalazłeś.
Regelbau B1 łamane przez 1. 37 rocznik, 95 metrów sześciennych. <coughs> Koszt budowy 26,5 tysiąca Reichsmark.
Right.
Schron jednosektorowy ze strzelnicą czołową. Znów obrysowany bez sensu, bo zupełnie nie będzie się zgadzał.
No raczej.
No dobra, tu jest trochę bliżej.
Nie wiem czego.
<laughs>
Nie wiem czego, Tomuś, nie wiem czego.
O, widziałeś?
Majkejfe.
A nie, myślałem, że to szerszeń.
Chrząszcz majowy.
Chrząszcze majowe. Kiedyś sobie głowę rozbiłem przez takiego.
Co ty?
Kombinerkami. <laughs> Nie opowiadałem ci tej historii?
Nie. Weź opowiedz, proszę cię.
Ale zobacz, ile ich tu jest.
<laughs> Opowiedz, jak sobie <laughs> przez... Już sobie zaczynam wyobrażać to.
Chrząszcze majowe mają to do siebie, że one jak lecą, to tak bzyczą, takie bzzz. I to nie jest fajne. I szczególnie jak ci tutaj bzz i tu ci bzz. I z każdej strony możliwe robi bzz. W związku z tym, a ja akurat byłem na dachu, mieszkałem w bloku i montowałem antenę do CB Radio. Jeszcze kiedyś tak się robiło. <clears throat> I zamontowałem maszt, montowałem antenę i te chrząszcze bzz, bzz. Zaczęły mnie wkurzać, a że miałem kombinerki w ręku, pacnąłem jednego i go zabiłem.
Nie przyznałem się do tego, przemoc. No, założę ci niebieską kartę.
Ale to przyatakował mnie. W związku z tym pomyślałem sobie, dzielny jestem. Pacnąłem drugiego i było wszystko super. Trzeci nalatywał na mnie, to ja nie zastanawiając się długo, chciałem go trafić. I pech chciał, że uderzyłem się w głowę. Poczekaj, to nie jest...
I poczekam. I konsekwencje do dnia dzisiejszego są widoczne na tych filmach.
Nie. Nie, szramy już nie mam. Generalnie oczywiście kiedyś było...
Nie mówiłem o szrabie.
O trwałych uszkodzeniach mózgu.
Kiedyś było tak, że jak była rana, to się ją po prostu wycierało i tyle. Ja się zalałem krwią, wytarłem wszystko i poszedłem na dół do domu. Schodząc, miałem całe naręcze narzędzi, zapukałem, znaczy nogą pukałem do drzwi. Mama otworzyła i zjechała. <laughs> Jak zobaczyłem się w lusterku, wiedziałem dlaczego.
<laughs>
Wyglądałem...
Znaczy ta część nie jest wesoła, ale powiem ci, że tak, jestem przekonany, że konsekwencje tego uderzenia się kombinerkami w głowę
Słuchaj, żebyś ty zaraz nie miał konsekwencji.
dalej.
Tam jest obiekt. Tym razem dla odmiany.
Ty, no czekaj.
Bunkier obok Dino.
<laughs> Poczekaj, bo już się zaczynam zastanawiać, czy może jednak na tym planie to <laughs> nie jest dobrze, a my...
No nie jest dobrze.
No poczekaj. No zobacz tą strzelnicę.
Łamanie, zobacz. Tu jest to złamanie, które tam.
Nie, nie, to jest wejście.
No to wejście.
No to idźmy zobaczyć do obiektu.
No to wejście.
<clears throat> Oby to nie była strzelnica.
Ty, ale może to być strzelnica faktycznie.
Albo...
Usłyszałeś?
Nie, nie mam kombinerek, nie dam ci kombinerek.
Przeleciał.
Nawet jakbym miał, to ci nie dam kombinerek.
Przeleciał. Ciekawy jestem, czy ty byś trafił.
Dobra, chyba jednak to jest wejście.
Nie, wejście. Wejście jest.
Jejku, to całe szczęście.
Także obiekt jest odwrotnie, dokładnie odwrotnie zrobiony. Myślę, że będziemy mogli do niego wejść z drugiej strony.
Mogę ci poświecić. A nie, bo ty też masz światełko.
Strzelnica. Strzelnica jest stamtąd. To nie trzeba tak bardzo specjalnie.
O.
Strzelnica jest z tej strony. Z tej strony jest wejście i zaraz spróbujemy się do niego.
I zobacz, patrz, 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 patrz.
Patrz, patrz.
<clears throat> Na tamtym obiekcie prawdopodobnie też odstawały takie właśnie, takie elementy.
Mhm.
Takie rzeczy zostały odcięte. Po co i dlaczego?
Żeby komuś krzywdy nie zrobić prawdopodobnie.
Okej, dobra, to do mnie przemawia.
Jedyny argument.
Dobra, masz rację. W takim razie cofam to, co powiedziałem. To mógł to zrobić dla czyjegoś bezpieczeństwa. Nie wpadłem na to, szczerze mówiąc.
Ale ja nie pochwalam czegoś takiego.
Znaczy, ale nie wpadłem dlatego, że zazwyczaj to następuje jako dewastacja, no albo zbieranie złomu, a nie bezpieczeństwo. Tu rzeczywiście masz rację.
Przyzwyczaiłeś się w MRU. Ale zobacz, on nie jest jakoś...
Tak.
Nie, no jest. Myślałem, że nie jest rozwalony.
Weź skończ jedno zdanie, żebym wiedział, do czego się mam ustosunkować. Nie jest rozwalony.
Nie używajmy tego słowa.
Nie jest wysadzony.
Ale poczekaj, bo my jesteśmy w środku. To dlaczego tutaj jest strzelnica?
No to jest strzelnica obrony wyjścia. On jest taki malutki. Jak cofniemy się do planu, to nam wszystko się okaże. Tu była strzelnica.
Ale tu jest ściana boczna.
No i dobrze, no wszystko się zgadza.
Czy ona się otworzyła?
Nie, tu brakuje nam ściany i tu brakuje nam ściany.
No to czemu obronę wyjścia?
No bo jak zajrzysz tam, to zobaczysz, gdzie to jest. On nie miał izby pogotowia bojowego, czyli tej mieszkalnej.
Poważnie?
No, niektóre takie były.
Ale taki malutki. To tu nikt nie mieszkał?
Nie.
To oni co, dobiegali do niego?
No wiesz, mogło być tak jak na linii Mołotowa.
Nie. Poczekaj.
Tylko izba bojowa.
Poczekaj.
Odpoczywają poza obiektem.
Przemek, ale tu były jakieś takie większe drzwi.
No albo to trochę się rozjechały ściany i się dlatego powiększyło. Zobacz.
Bo ja już sobie pomyślałem, no tak, rozsunięta jest, dobra.
Tu była. No.
Bo ja już sobie w pewnym momencie nawet pomyślałem, że może tu się armata znajdowała i że ją wysuwali.
Oj, aż się boję. Mów, mów. Już tam na tamtej planie było napisane, że karabin maszynowy.
No tak, no ale wiesz.
Dobra. Po prostu się te ściany się... No patrz, tu nie wysadziło całego sufitu, trochę się rozjechały ściany i o, to wielki problem.
No nie wiem, czy problem.
O, tu była ściana.
A stąd prąd brali.
<laughs> No na pewno.
I tu była ściana?
Tu była płyta, a za nią był ustawiony karabin maszynowy.
No była, tak. Była w krzaczorach.
No to widać nawet takiej grubości, takie 10 cm, taka siódemka.
Patrz, jaki ładny oset.
7P7.
Ale śliczny. Bo tam już nic nie ma. Czekaj, czy jest coś? Nie, tam już jest ogrodzenie. Myślałem, że jakiś...
Po drugiej stronie ogrodzenia jest kawał betonu.
Jest?
Tak, tu zobacz, tu, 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 tu. No nie idź tam.
Dobrze, przyjdę z tej czy z tamtej. A jest.
Zaraz cię pan nakrzyczy,
Nie.
że świecisz mu w okna lampą.
Nic złego nie robię. No jest, rzeczywiście. To pewnie ta ściana stąd.
No, pewnie tak.
I ktoś ją ma w tej chwili u siebie na posesji.
Ja wiem, gdzie jest jeszcze jeden obiekt, to za dużo powiedziane, ale element obiektu. I chyba tam podjedziemy.
Elementy obiektu. Dobra, to choć jeszcze namierzymy tylko ten obiekt, jak on rzeczywiście wedle mapy powinien być ustawiony. Skoro wejście mamy tam, czyli on... Aha, no tak, bo <laughs> jakby <coughs> powinniśmy...
Brakująca część stropowa jest tu.
Poczekaj, tak, ale myśmy powinni zacząć od tego, że tam byli Polacy. Tu byli Niemcy. Dlatego wszystkie obiekty były skierowane w tamtą stronę. Bo myśmy tego nie powiedzieli na początku. I teraz ktoś mógłby się zastanawiać, po jaką cholerę.
No w sumie logiczne.
No. No musimy.
Tym razem postaram się, pozwolę sobie i postaram się złośliwie nie skomentować.
Znaczy to, że nie skomentujesz, to już oznacza, że nie jesteś złośliwy, bo ty komentujesz tylko złośliwie.
Wiele. Ty tu się chcesz doczekać czegoś.
Mapa. Stara mapa. Załoga, 5 żołnierzy. Są łóżka. No co ty mówisz?
A, w izbie bojowej.
No.
Ajajaj. No dobra, okej.
Czyli obiekt powinien być tak obrócony.
No 90 stopni, kolejne 90 stopni, ale w drugą, znaczy w tą samą stronę.
Tak nawet. <laughs> Nawet w stosunku do tego jest źle zrobione. A ten jest dokładnie odwrotnie.
Znaczy, no powiem ci, że to jest mistrzostwo świata, takie nanoszenie.
Jakby tą planszę postawili z tej strony, byłoby już lepiej.
O, to byłoby dobrze. Dobra, ale my nie jesteśmy od plansz.
A od czego?
Wiesz Słońce zaczyna zachodzić za horyzont.
Słońce już zaszło, Przemku.
Chodźmy do następnego obiektu, bo nie skończymy.
21, 22.
To na następny raz.
Byliśmy tu przecież.
Nie byliśmy tu, my byliśmy 26 i 27.
A, 26, 27. Jesteśmy przy 22 i gdzie jeszcze będziemy?
Wiesz co, nie wiem, czy ta mapa to obejmuje, ale pojedziemy gdzieś tu. A może to być to miejsce, albo jeszcze dalej tu.
No to tych nie ma.
Może się okazać, że tak. Sprawdzimy to, bo dzisiaj to słońce ma się ku zachodowi. Zróbmy jeszcze jeden obiekt i jedźmy do domu.
Chciałeś przekląć teraz,
Nie, ja nie przeklinam, nie używam takich słów w ogóle.
że jedziemy do domu. Tak. Ale nie jedziemy do domu, jedziemy na następny obiekt.
Dobra.
Okej, tu jest muzeum. Tu, drodzy moi, jakbyście potrzebowali. No i co teraz? Czemu idziemy alejką?
Jedziemy. Ulicą.
No właściwie ulicą, no dobrze. Ja przyzwyczajony trochę, że to szersze ulice są.
No tak, bo to jest z metropolii Gorzów jesteś.
<laughs> Metropolii. Używasz dziwnych stwierdzeń, ale okej. Ładnie tu.
Nie no, ogólnie tu ładne, ładne miejsce. Mi ci się podoba, wiesz co? No te tutaj, te wzgórze, te góra, znaczy do góry idący ten teren.
Widoczki tam są genialne.
Mhm.
I to w ogóle było dosyć ciekawie, bo tu była miejscowość niemiecka, po drugiej stronie była miejscowość polska. I oni przez wiele czasu żyli tak wspólnie razem i się lubili nawet.
No ale to nie było jedyne miejsce tego typu.
Ale później złupili się.
Aha.
Napadli, popsuli.
No i jesteśmy.
Łopanie.
Tylko to powiem ci tak, kiedyś, nie wiem, czy tutaj to jest teren należący do kogoś, ale myślę, że tutaj szkody nie zrobimy, jak nawet gdzieś tam trochę sobie zajrzymy.
Dziwne.
Bo tutaj, jak ja przypominam sobie, to obiekt wchodził w obrys tutaj czyjegoś tam opłotowania.
Nawet jest opisane. 5 żołnierzy.
I też spali w izbie bojowej, która była tutaj.
Regelbau B1.
O, patrz!
Ten jest ułożony dobrze.
Tak jest.
No wreszcie.
No jest, sukces.
Chociaż ten malunek niekoniecznie już.
No nie, no ale ten jest ok.
No nie, no nie, w miarę dobrze jest.
Dobra, nie czepiajmy się. Tu jest ok, tu jest prawidłowo. Tu się przenosi 1 do 1.
No.
Bardzo mały obiekt.
No 5 ludzi, jedna izba, jedno wejście. Ale on był taki, powiem ci, jakby na to nie spojrzeć, to dosyć solidny.
No B1, tak? Czyli tam metr grubości ściany. I stropy. No i zobacz, ale beton...
Ktoś ostatnio powiedział, że nie ma czegoś takiego jak alt.
Co?
Bo przy niektórych obiektach jest na przykład B1 alt oznaczenie. I ktoś nam zarzucił w komentarzach, że nie ma czegoś takiego.
A wiesz co, powiem Ci tak, a ja, dobrze, ja zawsze mówię, że ja bazuję na materiale takim jak katalog między innymi Roberta Jurgi, gdzie to na pewno jest opisane, więc proszę pokazać jakby swój materiał, I wtedy podziękuję za dostarczenie informacji i wszystko.
Ty, ale faktycznie to jest chyba u kogoś na posesji.
Było, to było. Znaczy na pewno było, a czy jest?
To może komuś...
Ale zobacz, że jest oczyszczone, no. I ten płot tam jest jakiś tam, wiesz, także krzywdy nikomu nie zrobimy.
Nie no, my w pokojowych zamiarach nie chcemy nic zniszczyć.
No.
Tylko chcieliśmy po prostu pokazać, jak wygląda obiekt.
Bardzo. No właściwie to nie bardzo jest co <laughs> pokazywać, chciałbym zauważyć.
Jak... <laughs> Ale zobacz.
Ach, czekaj, bo już ci powiem. A, tu było wejście, tu był nasypana została ziemia i dlatego to tak wygląda.
Mhm.
I została wsypana do środka, dlatego tu my widzimy, to jest strop.
Czyli co, myślisz, że to zostało nadsypane, to wszystko?
No, ale zobacz, to masz.
No tak. Tu nawet się zachowała, nadproże się zachowało.
Jestem bardziej niż pewny.
No tak, tak, tak. Ej. Czyżby?
No ale to
Nie, ale to
8, 9, 3.
8, 9, 3?
Nie wiem, czy jedynka z przodu.
2, 8, 9, 3.
No właśnie, jedynka albo dwójka z przodu.
Nie, to chyba jakieś nowe jest. Tu na kamerze nie za bardzo widać.
No nie wiem. Wiesz co, nie doszukiwałbym się. W takim stanie obiektu to okej.
No ale tak szukam.
Nie, no pewnie.
Przy braku stanu.
<laughs>
Ale wiesz, <clears throat> od dłuższej chwili tak patrzę i zastanawiam się, skoro on dostał strzała, to wygląda na to, że tej szopy tutaj nie mogło być.
Chyba że ta część została dobudowana.
No jest trochę inna cegła, ale Przemek, jak tutaj dostałby strzała ten obiekt,
No raczej. Poczekaj, ty używasz określenia dostał strzała. Co u ciebie oznacza dostał strzała, żebyśmy byli kompatybilni umysł z ciałem?
to
Został wysadzony.
dostał strzała.
Nie dostał strzała, został wysadzony. Dostanie strzała, jak się do niego strzeli.
Ale on był odstrzelony od środka.
O, dajcie mi cierpliwość nad Tomaszem.
O, no, wiedziałem, to po prostu.
O, to znowu się przewróci, wpadnie do jakiejś dziury.
No bo to są właśnie nerwy spowodowane twoją cierpliwością.
Tak.
Kurde. Za wysoko tu jest.
A nie można wejść, Tomek, tutaj.
Nie.
Można łatwo, można trudno. Ja tylko przypomnę.
Nie. <laughs> Czekaj.
Daj kamerę, to cię nagram. Jak tak wchodzisz i schodzisz.
Nie. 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 Dobra. Już wszedłem. Zaraz odpalę tylko lampkę. Szukam jego obrysu.
No to... No, mam pokazać palcem, czy co?
No i przestań już. Z tej strony szukam elementów. I dlatego zastanawiam się, czy dostała ta ściana strzała, czy była później. Bo ona musiała w jakiś sposób ucierpieć po wysadzeniu bunkra. Ale wygląda na to, że to jest powojenne.
Co? Chodź, zobacz.
To. Co?
No to popatrz sobie tutaj.
Na co?
Na to. No, zawsze się patrzy na punkt styku.
Na co? No.
No i zobacz, jak ci to wygląda.
Podlany jest, ale tu No nie wiem.
Moim zdaniem to w momencie wysadzania to ta część tutaj
Ona musiała paść.
runęła i została odbudowana. Tam pęknięcie, tam pęknięcie, tutaj też się coś sypie.
No ale <laughs> poczekaj, mówisz odbudowana. To jak została ta ściana odbudowana, to ona się nie może sypać. Bo <clears throat> po prostu została na nowo zbudowana.
Tu
No ale z drugiej strony zobacz, popękane i tu jest coś.
też są pęknięcia. Tych pęknięć cały...
Na pewno ten róg.
Tomasz, tych pęknięć na tej ścianie to jest całkiem sporo.
No bo to jest stara ściana.
<laughs> To są starsze kościoły, jakoś tak nie wyglądają, więc proszę cię, panujmy nad emocjami.
To jest stara mapa. Ej, to jest stodoła.
No tak, nie porównuj kościoła ze stodołą, czy stodoły z kościołem, masz rację.
Poza tym zobacz, jeszcze jedna fajna rzecz. Wkomponowany bunkierek elegancko.
Nie pierwszy raz, przypominam.
To oznaczałoby również, że tych zabudowań tu nie było.
Ja wiem.
No bo ograniczyliby sobie pole strzału.
No czekaj.
I to solidnie.
No powiem ci, że ja bym tak... Może były, może nie były.
No. No teoretycznie jest opcja.
No płotu nie było, te drzewka wykosimy. No i powiem ci, że będzie dobrze.
No. No może rzeczywiście. Może. Może, może. No dobra.
To jest ten moment, w którym chyba powinien się udać się w stronę zachodzącego słońca. Jak kowboje.
Słońce już, Przemku, zaszło.
Jeszcze nie.
Naście, kilkanaście minut temu.
Cicho, nie mów tak, bo Anna mówiła tylko, żebyś nie wracał, jak będzie ciemno.
To nie będzie ciemno, zapalisz sobie reflektory.
Tak. Nie wiem.
Powiedz Annie, że ty jeździsz zawsze włączając światła w motorze.
Ona wie, jak jeżdżę.
A jak trzeba będzie?
Mój drogi Watsonie, ona wie, jak jeżdżę.
A jak trzeba będzie, to możesz zawsze powiedzieć, że ja też włączyłem światła.
Ach. No, ja mogę powiedzieć, a później będzie.
<laughs> Albo nie będzie. <laughs> Nie wiem, która opcja.
Nie będzie pomidorowej.
Nie wiem, która opcja.
Znowu nie będziesz miał pomidorowej.
Wiesz, ja w tym momencie nie jestem stroną, która w żaden sposób zawiniła.
Ale też nie.
Jak?
Ocet jest winny.
Nie, sól.
Co?
Sól, bo zupa była zasłona. Wtedy jest winny.
Dobra, niech i tak będzie. Czasami trochę twojej logiki nie łapię.
Ty co, zawsze musisz pogadać, nie? No wiem.
Taką mam robotę.
Zobacz. Patrz, tu jest fajne miejsce. I w tych okolicznościach przyrody skończymy dzisiejszy odcinek.
Jakie fajne miejsce.
No, <laughs> to nie jest fajne miejsce twoim zdaniem?
To takie do wodowania.
Slip.
O.
Tak się nazywa.
Bardzo ładne miejsce. O. I tutaj jest prom, kolego.
Ale zwróć uwagę na murek po prawej stronie. I popatrz.
Prom. No.
Na murek po prawej stronie. Taki betonek trochę forteczny.
No. No.
Te wywijaski też takie solidne, chociaż nie będę tutaj się silił na teorię, że to związane w jakimś tam mocno jest w zakresie z bunkrami.
No. Dobra, rozejrzymy się i zaraz wracamy do Was.
Aczkolwiek była płacząca.
Dlaczego? Płakała nad tobą?
<laughs> Nie, akurat nad tobą.
Nieprawda. Nie masz racji. A myśmy jeszcze dzisiaj chcieli pokazać wam jedną rzecz. O! <laughs> Kotwica. Nie wiem, czy ją widać. Łódka. Łódkę widać. Tu jest wodowskaz, czyli pokazuje, ile jest wody. Ile jest wody teraz?
No jak nazwa sama mówi.
2 metry 20 centymetrów. A tu jest prom. I teraz tutaj po drugiej stronie, tam o, dokładnie, było kiedyś grodzisko. Rzeka Warta była rzeką graniczną. W tej chwili jest taki mały gadżet, a mianowicie prom, którym zjeżdżając tutaj możecie popłynąć na drugą stronę, dokładnie na wprost. Nie będę wchodził, bo nie wiem, czy można na prom wchodzić tak sobie o.
Ja też nie. No nie nasz obiekt, to tam raczej staramy się nie wchodzić.
Tak. Także fajny prom przepływający z jednej strony Warty na drugą stronę Warty. Nie wiem, ile kosztuje.
Jest powód, żebyśmy tutaj wrócili.
Czekaj, 5 złotych?
A nie wiem, może to jakiś cennik.
I tu są też wodowskazy. To jest w ogóle też ciekawe.
To jakby się
Jest cennik? Jest. 10 złotych. Aha, bo to jest możliwość zwiedzania od razu. I tutaj jest grupa wiekowa. No, 5 złotych, osoby pełnoletnie, 2,5. Bo to jest...
Młodzież.
Co?
Młodzież.
Bo tu jest prom, który <clears throat> przewiezie nas właśnie do Grodziska. I będziecie mogli pozwiedzać. Kulturalno-oświatowy dzisiaj odcinek. A co? W końcu... Czekaj, a którędy my teraz wyjdziemy? Żeby za... A, tu.
Tu.
Żeby za daleko do auta nie było. Drodzy moi, to by było dzisiaj na tyle. Tyle nas widzieli, nie będziemy więcej gadać. Wystarczy tego dobrego.
Ciemno się robi, już nas prawie nie widać. Chciałem zauważyć. Zobacz, że to słabo nas widać.
Ty czujesz, jak ten murek ciepły jest?
Nie, nie dotykałem muru.
Myślałem, że ogrzewanie jest. I chciałem powiedzieć, że spotykamy się za tydzień, bo bunkry się wcale nie skończyły.
A jak się skończą, to coś znajdziemy.
Choć <laughs> No przecież ostatnio mówiłeś. Znaczy mówisz tak od...
I to było 70 albo 80 odcinków temu.
Właśnie chciałem powiedzieć, od roku czasu mówisz, że się bunkry kończą, a
Ja pamiętam, wtedy było około 68 odcinka.
ty najpierw mówiłeś przy 15 chyba, że no to będzie...
Dobra, nie przedłużaj sztucznie tego odcinka, naprawdę, wiesz co, nie rób tego naszym widzom.
No mogę się w ogóle nie odzywać.
Dajcie znać w komentarzach, czy byście chcieli. Nie prowokuj, bo ja takie rzeczy od razu łapię.
No
Już to zauważyłeś.
nie wiem, czy wiesz, ale to jest niemożliwe po prostu.
<laughs>
Kto by ci skrobał kamieniami i kijkami?
No to właśnie, to by skrobał <laughs> kijkami.
Na razie, trzymajcie się ciepło, miłego, spokojnego. Pa!
Cześć.